Witam serdecznie. Za chwilę przedstawię Państwu zapis relacji wideo z pracy z agresywnym posokowcem bawarskim, który w sposób bardzo poważny pokaleczył drugiego psa mieszkającego z nim w tym samym domu, i to szczeniaka sześciomiesięcznego. Sam posokowiec ma 9 lat, jest już starszym psem. Problem z agresją rozpoczął się wtedy, kiedy młody pies skończył 5 miesięcy i zaczął dojrzewać. Rywalizacja pomiędzy samcami doprowadziła do bardzo poważnych zranień młodego psa, a mimo że młody pies wysyłał sygnały uspokajające i poddańcze wobec starszego, tamten to zignorował i zaatakował w sposób bardzo poważny. Skończyło się szyciem, rany sięgały bardzo głęboko na łapach i na szyi. Właścicielka poprosiła o pomoc, ponieważ psy mieszkają pod jednym dachem i izolowanie ich na dłuższą metę jest po prostu nierealne. Obecnie starszy pies chodzi w kagańcu, no ale cały czas napięcie między psami w tym domu jest bardzo wyczuwalne i przekłada się nie tylko na relacje pomiędzy nimi, ale także na relacje właścicieli do psów i ogólną nerwowość. Ponieważ w czasie kursu trenerskiego mieliśmy grupę zainteresowaną bardzo takimi problemami, rozwiązywaniem takich problemów jak walka dwóch psów ze sobą, dwóch psów mieszkających pod jednym dachem, rywalizacja o zasoby. Dlatego zaprosiłem właścicieli posokowców na konsultacje i poprosiłem jedną z uczestniczek, aby nakręciła ten materiał. Nie jest on szczególnie dobrej jakości, bo zawsze tak się składa, że jak jest coś fajnego, to jest albo ciemno, albo pada deszcz, a tutaj mieliśmy i jedno, i drugie, ale myślę, że Państwo wybaczycie kiepską jakość tego nagrania, ponieważ temat, jaki porusza, jest dość istotny. Postaram się Państwu opowiedzieć, co zrobiliśmy i jakie były tego efekty. Zapraszam. Pies w nowym dla siebie miejscu wykazuje objawy stresu, biega po ośrodku, posikuje, obwąchuje otoczenie. Pozwoliliśmy mu na to w bezpieczny sposób. Pies jest w kagańcu. Drugiego psa, z którym ten jest w konflikcie, nie ma na razie w jego zasięgu.
Spokój, nie?
W pracy z agresywnymi psami bardzo ważne jest bezpieczeństwo, dlatego tutaj pies pracuje na lince przywiązanej do drzewa. A pies jest bardzo związany ze swoją właścicielką, dlatego gdy ona oddala się chociaż kawałek, pies bardzo wyraźnie okazuje objawy zaniepokojenia, szczeka, stara się ją przywołać. To był bardzo ważny argument w pracy nad zachowaniem tego psa, ponieważ mogliśmy manipulować zbliżaniem się i oddalaniem właścicielki jako nagrodą za właściwe zachowanie. Właściwym zachowaniem będzie dla nas brak oznak agresji w stosunku do młodego, sześciomiesięcznego posokowca. Widać wyraźnie, że zbliżenie się właścicielki do psa jest dla niego bardzo dużą nagrodą, a oddalenie się właścicielki możemy wykorzystać w pracy nad zachowaniem poprzez użycie go jako negatywnego wygaszenia.
Widać, że jest zestresowany, tak?
W momencie, gdy pies decyduje się na atak, traci wszystko, na czym mu zależy, przede wszystkim obecność swojej rodziny. Znika także młody pies, który był obiektem ataku. Przez chwilę wyraźnie widać, jak pies frustruje się, szczeka, denerwuje. Gdy wraca jego rodzina, wszystko jest cudownie, pies jest nagradzany, chwalony.
Nie chcesz smakołyków? Nie smakują.
Kolejne próby pozwalają psu zrozumieć związek pomiędzy jego zachowaniem a tym, co się mu przydarza. Gdy zachowuje się agresywnie wobec młodego psa, natychmiast traci obecność swoich bliskich. A więc jeśli chce być blisko z nimi, musi zachowywać się spokojnie, ignorując młodego szczeniaka.
W momencie, w którym wyskakuje na psa, czyli działamy w
Chwalicie psa, kiedy jest dobrze. Dobry piesek, dobry, dobry.
Dobry piesek, dobry.
Dobrze, pochwal, pochwal.
Dobry, widzisz, jak ładnie zrobiłem.
Dobry pies, dobry. W tym momencie nastąpił przełom w zachowaniu się starszego posokowca. Wybrał on zignorowanie młodego szczeniaka w zamian za obecność i akceptację ze strony swoich bliskich. To zachowanie było już trwałe i nigdy więcej nie nastąpił atak na szczeniaka. Dzięki temu już wkrótce mogliśmy pozwolić psom na nieco bliższy kontakt. Oczywiście cały czas asekurując je, aby nie doszło do przypadkowego spięcia i eskalacji agresji.
Nie, pani, tylko tak konkretnie, zdecydowanie, tak żeby całe tutaj zaborze usłyszało. Bo musi mieć pani sygnał, jakiś sygnał przerywający, który to zahamuje.
Widać wyraźnie, że starszy pies wykazuje znacznie niższy niż poprzednio poziom pobudzenia. Jego ruchy stały się bardziej płynne, ogon już nie macha tak sztywno, zdecydowanie unika konfrontacji z młodym szczeniakiem. W dalszej części treningu mogliśmy więc nieco podnieść poziom trudności i wymagań wobec zachowania starszego psa. Zapraszam do obejrzenia drugiej części filmu.